Dzień dobry, cześć. Dzisiaj przychodzę do Was z nieco innym filmem, chociaż format ten jest na BookTubie znany, więc ja go nie wymyśliłam, broń Boże. No ale pomyślałam sobie, że jeszcze takiego filmu nie było tutaj, a zebrałam do niego kilka pomysłów. No a o co chodzi? Zebrałam dla Was polecajki, które uważam, że są podobne do innych, bardziej znanych pozycji, które też czytałam oczywiście. Czyli tak wprost, jeżeli podobała Wam się jakaś książka X, no to ja podrzucam Wam książkę Y, która moim zdaniem też może się Wam spodobać, bo obie mają jakieś tam pewne cechy wspólne. W ogóle to jest już tak strasznie ciemno i ponuro i zimno, kiedy to nagrywam, więc gdybym brzmiała jakoś, nie wiem, dziwnie zmęczona, no to to jest przez pogodę, w ogóle pół dnia dzisiaj mnie boli głowa. Już na szczęście jest lepiej, jakoś nas ta, tak uderzyła ta zmiana pogody na jesienną, przynajmniej mnie, szczególnie po ciepłym urlopie. No ale wracając już, to zebrałam dziesięć takich par książek, więc myślę, że tyle, tylem słowem wstępu. No a na początek no wielki hit ostatnich lat za naszej czeskiej granicy, czyli Wrony Petry Dvořákowej. To jest opowieść o rodzinie, w której jest no, sporo problemów, a obserwujemy ją, tą rodzinę w sensie, z perspektywy no, córek, jednej z córek, Basi, oraz także jej matki. No i matka jest apodyktyczna, zdecydowanie faworyzuje jedną z córek, no i nie jest to Basia. No ojciec też jest gburowaty. No a Basia na skutek tych doświadczeń ma coraz większe problemy. Książka zrobiła furorę te jakieś pięć lat temu, no czytali ją po prostu wszyscy. Ja z opóźnieniem, ale też. I mnie osobiście ona no, nie zwaliła tak z nóg. Uważam, że jest przerysowana, wprawdzie celowo, no ale to trochę odbiera według mnie tej historii jednak autentyczności. No ale sukces był ogromny, więc teraz też w ogóle wychodzi druga część. Wydawnictwo ogłosiło dopiero co okładkę. Czy to jest potrzebne? No ja myślę, że wiadomo bardzo dobrze, po co to jest, skoro pierwsza część miała taki sukces. No ale jeżeli klimat tej historii podobał się Wam albo czegoś Wam może jednak zabrakło, jakiejś wisienki na torcie, no to mam dla Was propozycję akurat też z czeskiego podwórka. Śmierteńka Lucy Fowlerowa to również opowieść o rodzinie, również z perspektywy córki. Skaczemy jednak trochę w czasie i z każdą kolejną stroną czytelnik czuje, no, że coś tutaj jest nie tak, że coś się tu wydarzyło, o czym bohaterka nie mówi wprost, tylko dopiero z czasem i ta atmosfera gęstnieje, a poprzez te przeskoki, przeskoki czasowe w których nie jest wcale trudno się połapać, chociaż tego się obawiałam, no, ale czasami dostajemy tam takie smaczki i szczegóły umieszczone gdzieś tam w takim pojedynczym zdaniu, że trzeba się zatrzymać i no ja przynajmniej miałam taką myśl, że co? Co? Moment, czy ja dobrze zrozumiałam, dobrze przeczytałam, że ona nie ma coś tam, albo ona zrobiła to i to? Jeżeli podczas tej lektury będziecie mieli takie właśnie poczucie niepewności tego, że nie wiecie, czy nadążacie do, do końca <laughs> za tą historią, to to jest zamierzone i będą odpowiedzi. A całość przez tę narrację ma też ten pierwiastek takiej dziwności, połączonego z dramatem rodziny. Na mnie ta książka zrobiła nieporównywalnie większe i lepsze wrażenie niż Wrony. Także bardzo, bardzo polecam. Z drugą znaną pozycją cofniemy się trochę bardziej, bo ta książka była popularna w okolicach premiery też adaptacji swojej, czyli adaptacja wyszła w dwa tysiące trzynastym, czyli książka musiała jeszcze trochę wcześniej być gdzieś tam popularna. A chodzi o książkę Jonasa Jonassona i o jego stulatka, który wyskoczył przez okno i zniknął. To jest absurdalna, pełna humoru opowieść o Alanie Karlssonie, który w dniu swoich setnych urodzin ucieka z domu spokojnej starości przez okno i wplątuje się w serię nieprawdopodobnych przygód oraz opowiada też o swojej przeszłości gdzieś tam w międzyczasie. Mamy tę retrospekcję. I absurd goni absurd. Jest to ten jego cudowny rodzaj, który mnie absolutnie pochłania i trafia niesamowicie w, w mój gust i sprawia mi niesamowitą frajdę. I jeżeli lubicie tego typu klimat, to podsuwam Wam książkę bardzo pod tym względem podobną. No i znów tutaj sięgam do naszych południowych sąsiadów. Petr Stańczyk i jego Prawomił albo niedawne przedawnienie. Na początku tej książki wydarza się pewien atak na czyjeś życie, ale nie wychodzi to tak, jak powinno. I córka jednej z zaangażowanych w tę sprawę osób trafia na dziennik tej drugiej, w której poznajemy losy tytułowego Prawomiła, od jego lat dziecięcych do ostatnich wydarzeń i motywacji. I okazuje się, że Prawomił w swoim życiu był uczniem, zbuntowanym nastolatkiem, żołnierzem, szpiegiem, uchodźcą, więźniem, uciekinierem i zamieszany był w ważne wydarzenia historyczne. Brzmi podobnie do historii Alana, co nie? I jest to również absurdalne, jeżeli nie bardziej, bo Czesi mają duży dystans do swojej historii i piszą o niej z wielkim dodatkiem czarnego humoru. I z czasem tutaj autor naprawdę odpina wrotki, tworząc absurdalne motywy, a jednocześnie to wszystko nie traci na powadze w stosunku do strasznych wydarzeń dwudziestego wieku. Ja tę historię uwielbiam, chociaż wymaga ona chwili, żeby się w nią wgryźć, jakoś wejść w nią i żeby z nią później popłynąć. Trzeba lubić też oczywiście taki humor, tak samo jak w przypadku Stulatka. Więc jeżeli lubicie, no to to jest, myślę, doskonały wybór.
A jako trzecia para z kolei wybór dość oczywisty. Przemiana Franza Kafki i to jedno z najbardziej znanych dzieł literatury dwudziestego wieku i oczywiście dzieł samego autora. Opublikowane w tysiąc dziewięćset piętnastym roku, to krótka alegoryczna opowieść o wyobcowaniu, poczuciu winy i dehumanizacji. A fabuła w skrócie. Główny bohater, Gregor Samsa, budzi się pewnego dnia jako olbrzymi robak, często interpretowany jako karaluch, chociaż zdaje się nie jest to powiedziane w książce wprost, to jest po prostu robak. Zamiast szoku czy paniki, no Gregor martwi się, że nie zdąży do pracy. No i ta karuzela się tutaj rozkręca, łącząc w sobie tematy presji społecznej, wyobcowania i poszukiwania swojej tożsamości. I czerpiąc bezpośrednio z tego tematu historię opartą o te same założenia, napisał Radek Rak. Pełnia światła to bezpośrednie nawiązanie i hołd dla historii Kafki. W tym przypadku Grzegorz S. budzi się po ciężkiej nocy i okazuje się, że jest kotem i musi odnaleźć się w tej roli tak samo jak robił jego pierwowzór. Myślę, że tutaj <laughs> więcej nie trzeba Wam tłumaczyć. Jest to bezpośrednie nawiązanie jednej książki do drugiej. Więc dalej również duet książek bezpośrednio powiązanych ze sobą i od tej samej autorki zresztą, Małgorzaty Węglarz. Autorka napisała interesujący reportaż pod tytułem Wszystko, co powinieneś wiedzieć, zanim umrzesz, w którym przedstawia kulisy branży pogrzebowej w Polsce. Odważna tematyka sama w sobie, ale też i odważna w treści, bo odsłania absurdy tej branży. I ten reportaż zrobił na mnie duże wrażenie, również dlatego, że poza tematyką jest tutaj naprawdę porządny warsztat pisarski. I autorka również sama czuła niedosyt tematu i po rozmowie z właścicielem z jednej z firm, które opisuje w tej książce, czuła, że ten temat akurat tej firmy wymaga pogłębienia i dlatego później ukazała się także książka Jak usunąć wujka z podłogi, czyli książkę poświęconą tym razem bezpośrednio zajęciu sprzątania po zgonach. Znowu odważnie, ale tak naprawdę w, nie, w tym przypadku no nie poruszył najbardziej sam temat tych tragicznych śmierci, chociaż oczywiście okropny, ale znów koszmarne luki w prawie i brak wiedzy wśród służb, które tematem się zajmują. No wystarczy wspomnieć, że działania opisanej tutaj firmy no, obejmują zainicjowane przez nich samych szkolenia dla pracowników sanepidu, ponieważ ci pracownicy nie mają wiedzy na ten temat, nie wiedzą, jak reagować, jak doradzić, co należy zrobić w takich przypadkach. Więc jeżeli jeszcze mało Wam absurdów polskiego prawa i nieudolności służb, albo potrzebujecie mocnego, oryginalnego tematu, no to voilà, książka dla Was.
A do końca mamy już książki z gatunku fantastyki. I na pierwszy ogień porównanie, o którym zapewne słyszeliście, ale warto do niego wracać. Bo to klasyk, Droga Cormaca McCarthy'ego. Minimalistyczna powieść postapokaliptyczna opublikowana w dwa tysiące szóstym, nagrodzona Pulitzerem rok później. Opowiada historię ojca i syna, którzy przemierzają spustoszony przez katastrofę świat, próbując przetrwać i zachować resztki człowieczeństwa. Nie znamy przyczyny zagłady. Ziemia jest wypalona, niebo zasnute popiołem, a większość ludzi zamieniła się w brutalnych drapieżców. Powieść, która już ma status klasyka i jeżeli nie staje się wręcz jedną z książek życia, kiedy się ją przeczyta, no to przeważnie jest jedną z tych ważniejszych, a na pewno należy do tych poruszających. I jest inna książka, która nawet na swojej okładce nawiązuje do drogi cytatem jednej z recenzji krytyków. I chodzi oczywiście o Gwiazdozbiór psa Petera Hellera. Również powieść postapokaliptyczna, która ukazuje świat po pandemii grypy, w którym przetrwała jedynie garstka ludzi. Główny bohater, Hick, to pilot i myśliwy, mieszkający w opuszczonym hangarze lotniczym z psem Jasperem i nieufnym towarzyszem Banglejem. Hick codziennie zmaga się z samotnością, tęsknotą za utraconą żoną i światem, który przestał istnieć. Jego jedyną nadzieją jest samolot, którym wyrusza na wyprawy zwiadowcze, szukając śladów życia i sensu. W porównaniu do drogi, to tutaj mamy dużo większy wycinek świata, więcej bohaterów, pierwszo i też gdzieś tam drugoplanowych, trzecio. Przede wszystkim wiemy dużo więcej o świecie i wiemy, co się wydarzyło, że ten świat wygląda tak, a nie inaczej. Również jest surowo, ale jednocześnie bardziej dynamicznie niż w drodze, więc dla fanów klimatów postapo pozycja może nawet obowiązkowa. A zmieniając klimat na zdecydowanie lżejszy, to Magdalena Kubasiewicz dwa lata temu bodajże rozpoczęła nową serię Urban Fantasy z uniwersum Polanii. I pierwszy tom tej serii to jest Czarodziejka z ulicy Reymonta. Ta seria się nazywa ogólnie Czarodziejka z ulicy jakiejś tam a jakiejś. Każdy kolejny tom ma tam jakąś inną ulicę w tytule. Natasza Lady Ladowska. Ten pseudonim mnie rozwala i nie mogłam się do niego przyzwyczaić przez całą książkę. Jest straszny, jest okropny, w ogóle to nie pasuje. No ale mniejsza. Natasza Ladowska rozpoczyna studia na wymarzonej i najlepszej uczelni w kraju. Znajduje sobie grupę znajomych, którzy towarzyszą jej w przygodach, bo oczywiście okazuje się, że nie mogą skupić się tylko na studiach, ponieważ dzieją się dziwne rzeczy. I ten pierwszy tom ma w sobie trzy historie. Są też kolejne dwa tomy, o których już nie czytałam, bo było dla mnie jednak dość nudno i dość przewidywalnie, jeżeli chodzi o motywy w tym pierwszym tomie. I cały czas nie mogłam wyrzucić z głowy porównania do podobnej, chociaż też nieco innej serii od Martyny Raduchowskiej.
Szamanka od umarlaków to seria o Idzie Brzezińskiej, która pochodzi z szanowanej magicznej rodziny i nie ma żadnych zdolności. A przynajmniej tak się wydaje, bo okazuje się, że Ida ma zdolności bardzo szczególne. Widzi zmarłych. I pod pretekstem zezwolenia na wyjazd na studia trafia do domu ciotki, która ma przeprowadzić z nią szkolenie. I to jest jedna z tych książek, dzięki którym ja w ogóle wrosłam w czytanie. Poznałam tę historię jeszcze za czasów pierwszego jej wydania. Od tego czasu powstało już wznowienie i dochodzą w ogóle nowe historie, więc z tej pierwotnej dylogii zrobiła się trylogia i jeszcze jakieś tomy połówkowe powchodziły. A jest to klimatyczne, lekkie urban fantasy ze świetnie wykreowanymi bohaterami. Od Idy, która ma charakterek, przez cudowną ciotkę, którą uwielbiam po prostu, ja bardzo dużo <laughs> pamiętam z tej historii, głównie też dzięki tej postaci, po pewnego policjanta kruchego. Aż naszło mnie <laughs> naprawdę, żeby zacząć z tymi tomami połówkowymi, które wyszły przez te lata, bo poznałam tylko jedną historię gdzieś tam w międzyczasie. A to był naprawdę fajny świat, naprawdę ciekawa, spoko historia, wciągająca. A kolejna para to Kazuo Ishiguro i jego Klara i Słońce, pierwsza powieść po otrzymaniu Nobla i właściwie jedyna, jaką przeczytałam od niego do tej pory. Główną bohaterką jest Klara, sztuczna przyjaciółka, androidka stworzona do towarzyszenia dzieciom. Klara obserwuje świat z wystawy sklepowej, wierząc, że słońce ma moc uzdrawiania i że jego światło jest źródłem życia. Gdy zostaje kupiona przez Josie, chorą nastolatkę, Klara angażuje się emocjonalnie w, w jej los, próbując zrozumieć ludzkie uczucia i relacje. No jednak czy w świecie naprawdę jest miejsce na równe traktowanie i życie obok siebie ludzi i androidów? To filozoficzne science fiction, które skupia się no właśnie na tym pytaniu, czy odpowiedziami daje jakąś satysfakcję czytelnikowi? No musicie ocenić sami, ale jeżeli już tą historię znacie, to coś w tym klimacie ukazało się na naszym polskim podwórku. Zapisz zmiany Katarzyny Zawodnik. Główna bohaterka, Oliwia, urodziła się w wylęgarni, dorastała w wychowalni i bardzo tęskni za miłością. Cezar kocha Oliwię i chyba nie ma znaczenia, że jego miłość to misternie skomponowany system złotych płytek i rząd cyfr. Cezar jest androidem i o tym nie wie. Jego zadaniem jest kochać Oliwię. Tak go zaprogramowano.
Historia nie jest idealna, traci na sile z czasem, ale ma kilka pomysłów bardziej odautorskich i nie jest pełnym kopiuj wklej tematów, które już znamy, jeśli chodzi o te zagadnienia. Na kanale znajdziecie też oddzielny film poświęcony tej książce, gdzie omawiam ją szerzej. Ona mogłaby być dużo lepsza, ale w porównaniu do Klary i Słońca ma na przykład dużo lepiej przedstawiony świat, dużo szerzej przedstawiony. Więc jeżeli to jest coś, co by Was potencjalnie interesowało, to można sprawdzić. A lecąc dalej, Ruchomy zamek Hauru. Baśniowa powieść autorstwa Diany Wynne Jones, opublikowana w tysiąc dziewięćset osiemdziesiątym szóstym, która zyskała światową popularność dzięki ekranizacji Miyazakiego z dwa tysiące czwartego roku, czyli ekranizacji od studia Ghibli. I chyba dość mało osób wie, że to jest anime na podstawie książki. Też długo nie wiedziałam swoją drogą, więc żeby nie było, że jestem tu jakąś y, super i nie wiadomo jak dobrze poinformowaną. Główna bohaterka, Sophie Kapeluszniczka, zostaje przemieniona przez złą czarownicę w staruszkę i wyrusza w podróż, która prowadzi ją do tajemniczego, wędrującego zamku należącego do ekscentrycznego czarodzieja Hauru. Historia, która była dla mnie magiczna, skierowana do młodszego odbiorcy, ale bardzo podobała się mojej <laughs> wewnętrznej nastolatce. A jeśli chcecie zostać w klimacie dziwnego, przemieszczającego się budynku, to w wersji dla nieco starszych nastolatek jest Hotel Magnifique od Emily Taylor i będzie on dokładnie tym. I Jani, czy też Żani, Jani, nie mam pojęcia, zostańmy może przy Jani, zawsze marzyła o tym, aby uwolnić się od opieki nad młodszą siostrą Zosą oraz pracy w garbarni i wyrwać się z portowego miasta Dark. Któregoś razu nadarza się niepowtarzalna okazja. W mieście pojawia się Hotel Magnifique. Ten niezwykły hotel słynie nie tylko ze swoich magicznych właściwości, ale i zdolności przemieszczania się. Każdego ranka zatrzymuje się w innym miejscu. Jani i jej siostra nie mają dość pieniędzy, by w nim zamieszkać, ale mogą się w nim zatrudnić. Jako świeżo upieczone członkinie personelu szybko odkrywają jednak, że luksusowy Hotel Magnifique za zasłoną przepychu skrywa wiele ponurych sekretów, a kontraktu zawartego z właścicielem nie da się zerwać. Typowa młodzieżówka, lekka, z delikatną, bardzo tajemniczą i oczywiście z dodatkiem romansu gdzieś tam w tle, czyli dosłownie Hauru dla tych odrobinę już starszych.
A na koniec dwie pary, no w sumie pełnych serii, nie tylko pojedynczych książek. Pierwszą serią do tej pary są bardzo lubiane przeze mnie Kroniki Żelaznego Druida, do których znajdziecie na kanale oddzielny, dedykowany film. To pełna humoru, akcji i mitologii, różnych mitologii, seria Urban Fantasy autorstwa Kevina Hearna. Cykl opowiada o druidzie Atticusie O'Sullivanie, który jako ostatni przedstawiciel swojego rodzaju żyje w ukryciu, próbując przetrwać w świecie pełnym bogów, magicznych istot i nieprzewidywalnych zagrożeń. Osadzona w współczesnych czasach seria łączy elementy wielu mitologii, wychodząc od celtyckiej, też z wieloma elementami z popkultury. Jest tu masa ciekawych postaci, mieszanka niesamowita, a z czasem pojawia się także dość duży i znaczący wątek polski. Całość stoi akcją i humorem. Polecam ten dedykowany film, żeby dowiedzieć się więcej. Podobną w moim odczuciu serią w pełni z naszego podwórka jest Uniwersum Powiernika Franciszka Piątkowskiego. Lubelska seria Urban Fantasy, tym razem w pełni w klimacie słowiańskim. Nie bez przyczyny nawet w filmie dedykowanym temu uniwersum w tytule zaznaczałam, że to taki Atticus z Lublina. Marek Lichocki, wzięty adwokat, zostaje wciągnięty do świata starych bogów i w ich konflikty, których staje się istotną częścią jako pierwszy od dawna nie tylko powiernik starej wiary, ale także widzący. Zbiera sojuszników, ale także dorabia sobie wrogów. I tutaj całość również stoi przede wszystkim akcją i budową świata oraz wielką dokładnością w przedstawieniu wątków mitologicznych. Porównanie było więc dla mnie bardzo, bardzo naturalne. A na koniec jeszcze seria Kroniki Riri Michaela Sullivana. To klasyczna seria fantasy o przyjaźni, intrygach i przygodzie, opowiadająca o losach dwóch złodziei, Hadriana i Royce'a, którzy nieoczekiwanie stają się no, współpracownikami. Seria to prequel do cyklu Odkrycia Riri i skupia się na początkach współpracy Hadriana Blackwatera, byłego najemnika, i Royce'a Melbourne'a, cynicznego zabójcy na zlecenie. Choć obaj są zawodowymi złodziejami, ich działania często prowadzą do odkrywania spisków i obalania tyranii i ratowania królestw zamiast ich obrabiania. Jest to popularna seria, zdecydowanie bardzo dużo osób też ją czyta, a podobną do niej jest dla mnie seria, która w Polsce ma niestety tylko dwa tomy, nie jestem pewna, ile jest za granicą. Autorem jest również popularny autor Peter Flannery i chodzi o serię Decimus Fate. I ona opowiada o potężnym magu próbującym odkupić winy przeszłości i porzucającym magię oraz łowcy demonów, który porzuca również swoje powołanie. Seria łączy mroczny klimat, psychologiczną głębię postaci i dynamiczną akcję, idealną dla czytelników lubiących fantasy z delikatnie cięższym e, morałem i z antybohaterami, a jednocześnie nadal ma ten fajny łotrzykowski vibe i właśnie bardzo przypomina mi Kroniki Riri. I to było moje dziesięć zestawień par książek, które według mnie mają ze sobą coś wspólnego. Mam nadzieję, że październik jakoś Was jeszcze nie dobił, <laughs> że jeszcze macie trochę energii. Dajcie znać, jakie inne książki przychodzą Wam na myśl, kiedy chcecie porównać coś bardzo dużego z jakąś inną książką, która jest może trochę mniej znana. No a ja tymczasem dziękuję za Wasz czas i do usłyszenia.